Więc zaczynając, tu Państwo widzicie obraz, który części osób jest znany, ponieważ czy to w Miejskiej Bibliotece Publicznej, w galerii, właśnie przy okazji wystawy, którą kilka lat temu organizowaliśmy o Wincentym Stanisławie Gawronie, tu z obecnym kolegą Damianem Królem, był on przedstawiony, ale też w wielu publikacjach o Limanowej ten obraz się pojawia, więc to jest taki obraz namalowany przez Wincentego Stanisława Gawrona po śmierci jego matki z wyrazem wdzięczności dla księdza Łazarskiego za to, co zrobił, czy to samą sytuację, gdzie odprawił i wygłosił kazanie na pogrzebie właśnie matki Wincentego, ale też pokazał wpływ już wtedy, gdy ten obraz był malowany w 1940 roku, wtedy już długoletniego proboszcza limanowskiego na parafię limanowską. Obraz jest zatytułowany Ksiądz Kazimierz Łazarski prowadzi Limanowian do Chrystusa. Widzimy oczywiście w tle krajobraz limanowski, góry Państwo rozpoznają. Nad tam powiedzmy jest Bazylika Limanowska, z tyłu, tak jak w naturalnym krajobrazie, widać Lipowe, część kolejnych gór Beskidu Wyspowego i idącą doliną aż tu na wzgórze za księdzem Łazarskim procesję, w której kroczą różne stany Limanowian, więc ksiądz Łazarski pierwszy, za nim niosąca krzyż postać w czerni, to ma symbolizować właśnie matkę Wincentego Gawrona. I kolejno żołnierze polscy z pierwszej, z drugiej wojny światowej, ludzie w strojach i ludowych, miejskich chłopów z parafii limanowskiej, ale też mieszczan limanowskich. Jest tam też policjant Policji Państwowej.